Zebraliśmy się dzisiaj tutaj na tej patriotycznej uroczystości z okazji dziesiątego Wojewódzkiego Dnia Kultury Kresowej oraz Święta Pamięci Ofiar Ludobójstwa Polaków na Kresach drugiej Rzeczypospolitej. W tym roku obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę ludobójstwa Polaków na Kresach Południowo-Wschodnich. Dzisiaj po raz drugi obchodzimy oficjalne nasze bardzo smutne święto. Na Kresach Południowo-Wschodnich Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów i tak zwana Ukraińska Powstańcza Armia wymordowały w okrutny sposób ponad dwieście tysięcy Polaków od niemowlęcia do starca. Mordowani byli tylko dlatego, że byli Polakami. Dzisiaj, dnia dwudziestego czwartego kwietnia ubiegłego roku, Sejmik Województwa Opolskiego przyjął przez aklamację bardzo ważną dla wszystkich kresowian uchwałę ustanawiającą w naszym województwie dzień jedenastego lipca świętem pamięci ofiar ludobójstwa Polaków na Kresach. Wszyscy kresowianie, nie tylko naszego województwa, składają radnym naszego sejmiku słowa szczerego uznania i podziękowania. Nasz sejmik jako pierwszy i jedyny w Polsce przyjął tak ważną dla kresowian uchwałę. Była to już czwarta uchwała dotycząca ludobójstwa na Kresach podjęta przez Sejmik Województwa Opolskiego. Szanowni radni naszego województwa, w imieniu wszystkich kresowian w Polsce serdecznie Wam za to dziękuję. Z tego miejsca zwracam się do wszystkich parlamentarzystów o podjęcie takiej samej odważnej uchwały potępiającej ludobójstwo i nazwanie tej straszliwej zbrodni zgodnie z prawem międzynarodowym ludobójstwem oraz ustanowienie w Polsce jedenastego lipca Dnia Pamięci Ofiar Ludobójstwa Polaków na Kresach Wschodnich drugiej Rzeczypospolitej.
Poprawność polityczna powinna ustąpić miejsce prawdzie historycznej. Na Ukrainie, chociaż zmieniła się już władza i odszedł w niepamięć poprzedni prezydent Wiktor Juszczenko, wspierający siły probanderowskie, nadal kultywuje się tradycje banderowskie i wychowuje młode pokolenie w duchu skrajnego nacjonalizmu. Władze w Kijowie milczą. Nasze władze również milczą. Poprawność polityczna nakazuje milczenie. My, Kresowianie, milczeć nie będziemy. Wraz z sekretarzem miasta, panem Wiesławem Księskim oraz pan Adam Sadłowski. Witold Listowski, prezes Stowarzyszenia Kresowian w Kędzierzynie-Koźlu.
To już kolejne obchody, wojewódzkie obchody Dnia, Dni Kresowian w Kędzierzynie-Koźlu. Dlaczego w tym roku są takie szczególne?
Bo jest to już jubileuszowa, dziesiąta rocznica, a poza tym w tym roku obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę ludobójstwa Polaków na Kresach, czyli również jubileuszowa, ale bardzo smutna rocznica, której nie możemy zapomnieć. My, jeżeli my nie będziemy o tym mówić, to nikt o tym nie powie. Politycy się odwracają od tego, politycy są poprawni politycznie i niestety prawdę historyczną odrzucają. My tej prawdy odrzucać nie będziemy, nie chcemy i będziemy ją głosić.
Bardzo mało było młodzieży, z kolei bardzo dużo osób już w słusznym wieku. Mimo wszystko uroczystość odbywała się na terenie między innymi szkoły. Czy młodzież dzisiaj pamięta o tych wydarzeniach i jak pan postrzega to, to postrzeganie historyczne młodzieży?
Ma pan rację. <clears throat> Ja nad tym boleję, że tej młodzieży nie ma, bo ta młodzież tutaj powinna być, bo tutaj była praktycznie taka lekcja historii, o której mogli się czegoś dowiedzieć. Żaden podręcznik nie mówi to, co wydarzyło się tam na Kresach. Ani podręcznik szkoły podstawowej, szkoły średniej, czy nawet na studiach się o tym nie mówi. Jest to bardzo przykre. Uważam, że młodzież tutaj powinna być obecna. Mamy tutaj tyle szkół. Wszystkie szkoły otrzymały zaproszenia, no ale nic na to nie poradzę. Mogę tylko powiedzieć, że ubolewam. Bardzo chciałbym, żeby młodzież brała w tym udział.
Nie mam nic więcej do powiedzenia.
Natomiast czy warto uczyć historii tylko przez pryzmat zbrodni? Bo mam wrażenie, że dzisiaj mamy bardzo dużo mowy jednak o zbrodniach, o ludobójstwie, a nie ma mowy o tych pozytywnych kartach historii.
Proszę pana, jak najbardziej my chcemy, my nie mamy przede wszystkim żadnych pretensji do narodu ukraińskiego. My nie mamy nic przeciwko, my chcemy żyć w przyjaźni. Gdy przyjdzie pan do Domu Kultury, zobaczy pan, jakie tam wiszą hasła. My mamy pretensje tylko do tego wrzodu, który jest na narodzie ukraińskim, czyli O U N i U P A. To są ci mordercy, to, była, to raptem kilka procent, kilka procent Ukraińców, ale trzeba tu powiedzieć, że to byli Polacy narodowości polskiej. Tam na Kresach oni mieli bardzo wielkie przywileje. Oni z tych przywilejów korzystali, a gdy, a gdy wkroczyli Niemcy, a zresztą oni razem z Niemcami wkroczyli, batalion Roland, batalion Nachtigall, weszli z Niemcami do Lwowa. Yy, robili to, co się nie mówi. Do, przyczynili się do holokaustów Żydów na Kresach. Po Żydach przyszła kolej na Polaków. My chcemy mówić zawsze pozytywnie o Ukraińcach. Ja tutaj dzisiaj w swoim wystąpieniu wyraźnie powiedziałem, że my chcemy upamiętnić i upamiętniamy sadzaniem dębów na przykład tych Ukraińców, którzy przyczynili się do uratowania choćby jednego istnienia polskiego. Powiem panu, że jest tutaj dzisiaj z nami, o której wspominałem, pani, która jako dziesięcioletnie dziecko schowała się pod łóżko. Całą kilkunastoosobową rodzinę na jej oczach wymordowali. Ta pani tutaj dzisiaj przyjechała z Namysłowa. Ona płacze, jak to mówi, ale ona nie żywi nienawiści do Ukraińców. Ona mówi, żywię nienawiść, złość, ale tylko do tych, którzy to wykonali. Zbrodnia banderowska nigdy nie została ukarana. Nigdy. Mało tego, yy, dla polityki dzisiaj robi się to, co się robi, czyli nie mówi się prawdy historycznej. Tak bym krótko to określił. A powinno się mówić. My zapraszamy Ukraińców, my tam jeździmy, przecież my co roku jeździmy do, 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 do Lwowa, do innych miast. Tam myśmy, stąd, stąd pochodził ksiądz Ludwik Rutyna, jest tutaj w szkole jego grób, prawda? To jest nasz pierwszy kapelan, razem ze mną zakładał to stowarzyszenie. No niestety, on nie był przeciwko Ukraińcom, on jeździł tam, on tam został na tych Kresach, ale to, co on przeżył, To tylko on wie i ja również wiem, bo on mi to opowiadał. Zresztą tutaj wszyscy wiedzą, bo, bo on o tym głośno mówił. My rękę wyciągamy, ale proszę jechać do Lwowa, proszę jechać i zobaczyć, co tam się dzieje. To, co robi probanderowska Partia Swoboda. Przecież jeżeli oni żądają zwrotu naszych dziewiętnastu powiatów, toż to jest skandal. To Polska powinna dzwonić i bić na alarm. Tak nie wolno postępować. Polska powinna się ruszyć, a nie dla dobra jakiegoś tam politycznego po prostu milczeć i nic nie mówić. Tam na każdej, w każdym mieście są place, pomniki zbrodniarzy. Proszę mi pokazać w Niemczech pomnik Hitlera czy Himmlera. Nie ma tego, tylko to jest na Ukrainie.
Anna Kotowska, nauczyciel Publicznego Gimnazjum numer jeden imienia Orląt Lwowskich w Kędzierzynie-Koźlu.
Dodajmy nauczyciel historii. Dzisiaj, dzisiejsza uroczystość miała bardzo dużo wspólnego z historią. Czy uczniowie tej szkoły, których dzisiaj za dużo nie widzieliśmy, e, znają historię Kresowian?
Znają, znają ją bardzo dobrze, dlatego że nasza szkoła od dziesięciu lat, odkąd jest, są te Dni Kultury Kresowej, my w tym uczestniczymy, przynajmniej jeżeli chodzi o delegację, jeżeli chodzi o sztandar. Mamy również Święto Patrona Szkoły, które obchodzimy jedenastego listopada. Co prawda tych wydarzeń historycznych nie ma w programie w gimnazjum, dlatego że historia w gimnazjum kończy się na roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. Natomiast możliwość taką mamy, żeby jednak tą wiedzę dzieciakom przekazywać chociażby w, poprzez projekty, chociażby poprzez właśnie Święto Patrona Szkoły, konkursy.
Czy to się odbywa jakby poza oficjalnym programem nauczania, już dodatkowo, tak?
Oczywiście. No dbamy o to, żeby jednak po pierwsze ten patriotyzm, żeby te wartości, które Orlęta Lwowskie chociażby niosły ze sobą, cały czas tej naszej młodzieży przekazywać. No i dbamy o to, żeby ten patron był patronem takim rzeczywistym, takim dostosowanym również do dwudziestego pierwszego wieku, do współczesności. Bo te wartości, które, które i tutaj kresowiacy i które przede wszystkim Orlęta Lwowskie przekazywały, to są wartości uniwersalne i można je na spokojnie nawet na dwudziesty pierwszy wiek dostosować i, i przekazywać.
To znaczy, że w wolnym czasie kadet Kuczyński grałby na PlayStation?
Myślę, że tak. Myślę, że to tak samo jak i Orlęta Lwowskie i wszyscy, którzy czy chociażby w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, mając te czternaście, piętnaście czy nawet mniej lat, że tak powiem, no, zdecydowali się iść i pomóc walczyć o, o, o Polskę, o Polskę, o polskie miasto Lwów. To były dzieciaki, które miały marzenia, chciały być lekarzami, chciały grać w piłkę nożną, chciały robić no, dużo fajnych rzeczy, miały takie same młodzieńcze wydarzenia. No, dzisiaj jest Dzień Dziecka, więc myślę, że, że to jest przy okazji no, coś, co, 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 co to święto mogłoby jakoś połączyć.
Mhm. Dlaczego tak młody, mało młodzieży na tej uroczystości?
Myślę, że też i pogoda, myślę, że też i ten weekend no, sprawił, że jednak tych dzieciaków było mało. Część była w kościele, dlatego że służyła do mszy, to też są uczniowie naszej szkoły, część wiedziała o tym. No kto chciał, oczywiście przyszedł. <laughs> Myślę, że też pogoda.
Przykazu nie było, tak? Każdy decydował sam.
Przekaz był, natomiast
Przykazanie, że musiał być.
no, nie, nie było czegoś takiego. My uważamy, że każdy, każdy nasz uczeń, który, który jest oczywiście, czuje się, poczuwa się do obowiązku, żeby być patriotą, przychodzi, przychodzi czy ze swoim dziadkiem, czy ze swoim rodzicem.